Polonezem Wojciecha Kilara rozpoczął się koncert organowy w kościele pod wezwaniem świętych apostołów Piotra i Pawła. Tymoteusz Mika, Daniel Rurański, Marcin Jeziorowski oraz Szymon Kubas z okazji wspomnienia świętej Cecylii, patronki muzyki liturgicznej oraz organistów, zaprosili parafian i w szczególności melomanów do udziału w tej muzycznej podróży. Młodzi organiści, prezentując utwory organowe, ale także te, których na co dzień nie gra się na tym instrumencie, przeprowadzili słuchaczy przez kilka muzycznych wieków.
Właściwie to koncert zaproponował jeden z naszych dzisiejszych wykonawców, Daniel Rurański. No i on mnie zachęcił, żebym zagrał też na tym koncercie. Jak się później okazało, proboszcz podczas ogłoszeń niedzielnych w ubiegłą niedzielę ogłosił, że koncert będzie wykonywany przez naszych organistów. Więc ja zaproponowałem, żeby po prostu więcej osób, bo jest nas tutaj kilku jednak, aby więcej osób przyłączyło się i abyśmy to, aby to było nasze wspólne dzieło.
Jakie utwory dziś zaprezentowałeś?
Ja zagrałem dzisiaj Poloneza Wojciecha Kilara na rozpoczęcie. Grałem także utwór Gordona Younga Trumpet Voluntary. Był także zaprezentowany Wielki Marsz Chromatyczny, nazywany również Wejściem Gladiatorów czeskiego kompozytora Fucika. I na koniec był także utwór Straussa, Marsz Radzieckiego.
Zgromadzeni w świątyni usłyszeli między innymi tokatę d-moll Bacha, pieśń niewolników z opery Nabucco Verdiego oraz marsz Radetzkiego Straussa. W ten właśnie sposób młodzi ludzie, których pasją jest muzyka organowa i sam ten monumentalny instrument, zachęcali do słuchania muzyki klasycznej, która jest ponadczasowa i uniwersalna. Prezentowano utwory wykorzystywane zarówno w liturgii, jak i świeckie.
Dla mnie granie jest y, y, szczególnie hobby, ale to jest, nie można tego do końca nazwać hobby, bo granie w kościele, bo głównie jestem organistą kościelnym, gram liturgię, muzykę liturgiczną głównie wykonuję i jest to też służba, służba Panu Bogu i to jest według mnie taka wyjątkowa właśnie forma, forma grania, forma wykonywania utworów, która jest też właśnie połączona z naszą wiarą. Wybrałem tokatę d-moll Jana Sebastiana Bacha. Jest to dość znany powszechnie utwór organowy, jeden chyba z najsławniejszych. Myślę, że każdy choć raz w życiu słyszał ten temat, szczególnie początek. I nie ukrywam, że trochę było to dla mnie ciężkie ze względu na to, że każdy mógł wychwycić pomyłkę, gdyż tak jak wspomniałem, ten utwór jest powszechnie znany. Ale myślę, że, myślę, że poszło mi w miarę dobrze, aczkolwiek to zostawiam do oceny zebranym tutaj Państwu, którzy mnie słuchali.
Ze względu na ciepłe przyjęcie ze strony publiczności, organiści już planują powtórzenie koncertu i zapowiadają jeszcze ciekawszy repertuar.